Siemanko, witam Was serdecznie. Łyk wody jak zawsze. Dzisiaj powiem Wam o patolii polskiej w Londynie. Nie tylko polskiej, no ale z Polską miałem tylko do czynienia, patologią, więc chciałem o niej opowiedzieć. Mieszkałem na pokojach 2 lata, można powiedzieć, z kawałkiem i doświadczyłem tam takich wrażeń, no, takie wrażenia były niezbyt fajne z sąsiadami. Imprezowicze, imprezowicze, jeszcze raz imprezowicze. Człowiek, pieski mi tu biegają jakieś. Imprezują, imprezują, codziennie impreza, codziennie balanga. Lodówka była wspólna, potrafiło mi ginąć żarcie. Nieraz <laughs> przyszedłem z pracy, chciałem sobie zjeść kolację, czy tam obiad coś przyrządzić, tu nie ma kiełbasy, tu nie ma parówek, tu nie ma tamtego, takie drobne rzeczy ginęły i to było bardzo śmieszne dla mnie. Mieszkała obok mnie para starszych ludzi, że w tygodniu normalnie elegancko, elegancko, a jak przyszedł piątek, to do wtorku tak potrafili ciągnąć takie balety, nie? Że ja podziwiam ich za zdrowie, nie? Bo ja na przykład jak wypiję sobie parę piwek, to na drugi dzień taki kac, zaraz mi statyw przewrócą. <laughs> Pieski. Taki kac, że no nie potrafię. Oni chlają, chlają codziennie i kurde żyją, nie? Pierwsza taka patologiczna sytuacja, która mnie doświadczyła i tak zdrowo mnie doświadczyła, to jak przyjechałem do Londynu, pierwszy dzień, wbijam się na pokój, co już wam nie w jednym odcinku już wam opowiadałem, wbijam się na pokój, a tam ziomeczek jeden śpi, drugi ziomeczek jakoś dziwnie się zachowuje, ale przywitał mnie ten drugi, poznałem go dopiero w następnym tygodniu, bo się obudził, ale mniejsza z tym. Różne używki, alkohol i ci ludzie tacy zatraceni, zatraceni w tym wszystkim, nie? Do czego chcę się odnieść? Bardzo uciążliwość takich ludzi. Uciążliwość takich ludzi. Jeżeli mieszkasz na pokoju, przychodzisz po pracy, ja na przykład chcę mieć spokój, chcę odpocząć, no nie dało się. No i musiałem zmieniać miejsce. Przeprowadziłem się do małżeństwa polsko-ukraińskiego, bo tam to już w ogóle skąpstwo level,
Sorry.
skąpstwo level normalnie master, nie? Ogrzewania nie włączali, siedzieli pod kocem. Ja się zmarszczyłem i kupiłem sobie farelkę, nie? I grzałem sobie w pokoju farelką, a oni siedzieli pod kocami zimą, nie wiem. On pracował, ona nie pracowała, to w ogóle mnie nie interesuje, no ale kuźwa siedzieć w chałupie i marznąć to było dziwne. Też tam długo nie wytrzymałem.
Po 2 latach się zdenerwowałem z żoną, uzbieraliśmy sobie jakąś tam kwotę pieniędzy, bo to te depozyty, pierdoły trzeba powpłacać, trzeba mieć jakąś tam historię, żeby jakaś agencja w ogóle chciała z tobą rozmawiać i dała ci to mieszkanie, bo wybór opcji mieszkań jest niesamowity, możesz sobie wybierać, przebierać, teraz to już w ogóle. Ale ceny poszybowały.
Thank you.
You're welcome. Do you want to bite me? No?
Yeah, no, she won't bite.
<laughs>
She won't bite. They're misbehaving, so they gotta go.
Yeah.
<laughs> I'll leave you to it. Sorry about it.
Don't worry.
Come to do.
Widzicie, tutaj pani sobie z pieskami przyszła. Pomogłem jej złapać pieseła. Mieszkania są ceny jakie są. Ceny są jakie są, jest bardzo drogo, wiecie, to jest Londyn, ale nie o cenach mowa. O tych ludziach patologicznych, którzy żyją no jakoś tak z dnia na dzień, imprezą, impreza za imprezą. Normalnie masakra. Kiedyś przyszedłem po pracy, mówię, wezmę sobie prysznic, otwieram, a tam ziomeczek leży w prysznicu, drugi na kiblu. I naprawdę odechciewało się. Odechciewało się, moi drodzy, w ogóle egzystować w takich chatach i bardzo ciężko znaleźć, tak jak znajomi mi mówią, bardzo ciężko znaleźć spokojny dom. Spokojny dom, żeby była cisza, spokój. Ja rozumiem, przyjdzie weekend, przyjdzie ten grill, przyjdzie, zrobi się tego grilla, się popije, jakieś tam piwko się strzeli w weekend, no ale kurczę, dzień w dzień impreza. Ja zawsze miałem takie szczęście, że albo trafiłem na jakiegoś skąpca, który skąpił na ogrzewaniu, na wszystkim, ciepła woda wyłączona, włączaj tylko wodę, jak się kąpiesz, naczynia myli w zimnej wodzie. No masakra. Normalnie masakra. Takie wrażenia moje były z pierwszych 2 lat w Londynie, nie? Od pokoju do pokoju ciężko było mi znaleźć to miejsce, aż w końcu znalazłem to mieszkanie. Fajne mieszkanko było na poddaszu, powiem Wam szczerze, mieszkało się spoko, tylko latem było gorąco, a zimą było zimno, trzeba było mocno grzać. Teraz się cieszę, że mieszkam w nowym budownictwie, jest tak ogarnięte. Nie ma grzyba, nie ma pieczarków na ścianie, pieczarek czy tam pieczarków <laughs> na ścianie i jest spoko, bo jak wiecie, mieszkania londyńskie no nie mają w ogóle wentylacji, nie? W kibelku jest jakiś tam wiatraczek, ale normalnie pleśń na pleśni, grzyb na grzybie. Ceny wiadomo, Londyn, tu nie będę dyskutował na temat cen, bo za Londyn trzeba zapłacić. Chałupa taka kosztuje bańkę, bańkę 200, 800 tysięcy, 900 tysięcy, milion oczywiście funtów. I wielu z Was mi się pyta: Jarek, czemu nie weźmiesz sobie kredytu? No nie wezmę sobie kredytu na takie mieszkanie, bo nie lubię się zadłużać. Ja tam mam mieszkanie swoje w Polsce.
i jest dobrze. Mam gdzie wracać jakby co, no ale tutaj nie lubię mieć takiego czegoś jak jakieś zobowiązanie miesięczne, które muszę zapłacić. Wyzbyłem się tego, moi drodzy widzowie, i już tak nie robię. W Polsce wiadomo, zaczynałem jakiś start, trzeba było wziąć kredyt na meble, kredyt na telewizor, wszystko w kredycie, nie? Wszystko w kredycie. Przyjechałem tutaj do Anglii, spłaciłem wszystko i już mam takie coś w sobie, że nawet telefonu na abonament nie mam, bo nie lubię czegoś płacić miesięcznie. Tylko mam telewizję polską, którą płacę co miesiąc, ale w każdej chwili mogę przerwać to płacenie. Inne zobowiązania, jak tam Netflixy i inne tam badziewia płacę, nie? Ale to, jak już powiedziałem, w każdym momencie możesz to przerwać. I nic cię to nie kosztuje. A banki, kredyty, nie dziękuję. Nie będę brał kredytów na 30 lat, żeby mieszkać. No wiadomo, no. Każdy mówi, no to będziesz płacił, Jarek, sobie, nie będziesz płacił komuś. A ja mam to gdzieś. Płacę, usługi korzystam, czyli mieszkam, korzystam z tego mieszkania, skończę płacić, wyprowadzam się, nie interesuje mnie, zmieniam inne miejsce zamieszkania bez żadnych zobowiązań, że muszę być w tym miejscu cały czas. Wiadomo, można sprzedać to mieszkanie, można robić jakieś myki, ale po co? Zawsze mogę sobie mieszkanie zmienić, kiedy chcę. Jest masa mieszkań od wyboru do koloru, nawet jakbym chciał się wyprowadzić, nie ma problemu. Ludzie pytają, Jarek, czemu zmień swoje miejsce zamieszkania? Zmień swoje miejsce zamieszkania. Ale dlaczego? Dlaczego mam zmieniać miejsce zamieszkania, jak jest mi tu dobrze? Moja małżonka ma blisko do pracy, ja mam do pracy 15 km, więc jest całkiem, całkiem spoko, moi drodzy. Tak patrzę sobie tutaj wokół. Śmietnik jest obok, tutaj już pozbierałem parę butelek. Wrzuciłem do śmietnika, no ale ludzie strasznie, strasznie tu syfią, ale to na pewno znajdziecie odcinek na moim kanale na pewno na ten temat, moi drodzy. I tak jak Wam mówię, patologia jest wszędzie. Jak nie polska, to inna. Nie chcę wkładać, że się tak czepiłem tych Polaków, no ale mówię prawdę. Ja mówię prawdę, mówię tak jak jest i nikt mi nie może zarzucić, że kłamię. Chociaż zdarzają się takie komentarze, że tam mówię nieprawdę, no ale niestety to jest czysta prawda. Żal mi tych ludzi. Siedzą na tych ławeczkach, na tym Harlesdenie jak idę, ale jest ich mniej. Nie wiem, może po Brexicie wyjechali, nie wiem co się stało, bo jest mniej tych ludzi pijących. No ale trzeba uważać, wszystko jest dla ludzi, no ale wiadomo, trzeba uważać. Co za dużo, to niezdrowo, moi drodzy. Taka jest prawda.
Co za dużo, to niezdrowo i tak to wygląda, że nie ma rzeczy takich, że będziesz robił to. Z alkoholem nie ma żartów, tak samo jak z używkami. Nie róbcie, nie bierzcie żadnych używek, nie pijcie alkoholu, to będzie najlepsze dla waszego zdrowia. Ale jak już powiedziałem, wszystko jest dla ludzi, no ale ludzi z głową, bo niektórzy na przykład nie mogą napić się nawet piwa, bo od razu się uzależniają. Taki mają gen jakiś we krwi, nie wiem, jak to nazwać, kiedyś oglądałem taki program, że właśnie jakiś gen odpowiada, że się szybko uzależniasz od niektórych rzeczy. Moi drodzy, wasze zdrowie. Troszeczkę wam opowiedziałem historii na moim kanale Jarek na emigracji, o piekarni. Odcinki się spodobały, chociaż już niektórych pewnie nudzą. Dzisiaj mam wolne i trochę z plenerku. Nagrywam dla Was ten odcinek. Następny odcineczek zapraszam na Q&A. Więc co, moi drodzy, trzymajcie się, subskrybujcie, zostawcie łapkę, zostawcie ślad po sobie. Trzymajcie się, cześć!